Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Przychodzę do Was po krótkiej przerwie. Dzisiaj mamy karty Kippera obrazkowe. To jest tarot Kippera. To są bardzo stare karty, moi drodzy, bo oryginalne te karty powstały około tysiąc dziewięćsetnego roku. Nie ma dokładnej daty. Ale, moi drodzy, nie, nie udało się dokładnie ustalić tej daty. Istnieją takie dwie hipotezy. Jedna, która mówi, że karty Kippera wzięły się od nazwiska Susan Kipper z Berlina. Druga hipoteza też zakłada, że po prostu ich pochodzenie od fałszerzy pieniędzy wychodzi z okresu wielkiej inflacji, którzy kiedyś tam wędrowali podczas wojny trzydziestoletniej. To jest tysiąc sześćset osiemnasty, czterdziesty ósmy rok. I także, moi drodzy, tutaj ci fałszerze, aby się wzbogacić, obcinali ranty wokół monet i po prostu następnie wprowadzali te monety w obieg. Także to byli fałszerze i tutaj są dwie hipotezy. Wydaje mi się, że ta pierwsza będzie bardziej prawdopodobna, że od Susan Kipper z Berlina. Ale także mm, oni wędrowali, ci fałszerze, podobnie jak Cyganie w tysiąc sześćsetnych y, latach właśnie poprzedniego wieku. Także można powiedzieć jedynie, że karty Kippera były używane przez prosty lud. Przy okazji najchętniej właśnie przy tych spotkaniach zasiadali w piątki w domu, na spotkaniach, w rodzinnych kręgach i to właśnie przede wszystkim w sprawach dotyczących codziennych problemów i trosk. Kładli te karty w piątki domowo, ale też pamiętajmy, karty Kipper obok kart Lenormand są najczęściej używanymi kartami do wróżenia. Przez właśnie prosty lud były używane. Dobrze, moi drodzy, ja dzisiaj mam dla Was tutaj taki rozkład półksiężyca. To jest stworzony przez Martę Jones do kart Tarota. To się, to jest taki tarot Kippera, to się nazywa w zasadzie. Poprawna taka nazwa. I tutaj, moi drodzy, nie potrzeba żadnych specjalnych pytań do tych kart. Karty te wskażą ten rozkład, co Cię spotka w ciągu najbliższych czterech tygodni. Ja przyjmuję, także zaczynamy. Będzie to rozkład półksiężyca. Kładziemy karty do wyczerpania zapasów. Dziewięć kubek, że tak powiem. Chciałabym, żeby wszystko było widoczne. Możliwe, że będzie dziewięć.
Może tak zróbmy pod spodem, będzie ładniej to widać. I do wyczerpania zapasów, moi drodzy, ktoś, kogo spotkasz. Pierwsza kubka, ktoś, kogo kochasz, ktoś lub coś, kto cię denerwuje. Oczywiście tutaj ktoś lub coś, co cię uspokaja, co wisi ci nad głową do tych czterech tygodni. Ktoś, kto ci pomoże lub coś, co będzie pomocne. Ktoś, co cię zaskoczy, coś, za czym tęsknisz i coś pięknego, co się wydarzy. Także rozkład jest ogólny, moi drodzy. Jeśli trafiliście na ten kanał, to rozkład jest dla Was. Przyjmujcie to lub odrzucajcie. To już zależy od Was, moi kochani. Także Tarot Kipper, mistyczny Kipper, rozkład do czterech tygodni. Ktoś, kogo spotkasz. Pierwsza kubka, która jest, składa się z czterech kart. Zamożna pani. Moi drodzy, tutaj możesz otrzymać właśnie jakiś prezent, podarunek od zamożnej kobiety. I druga karta, już wyprzedziłam to, otrzymanie podarunku, ale też do czterech tygodni, co Cię czeka, kogo spotkasz, dużo pracy i zajęcia, ale też jest wygrana. Także, moi drodzy, do miesiąca jest wzbogacenie się. Być może są to dla niektórych, jeśli przyjmiecie otrzymanie podarunku, może być właśnie zamożność z pracy, z zajęcia, ale też z wygranej, czyli wszystkiego po trochu, moi drodzy, do czterech tygodni przyjęliśmy taką wróżbę. Dobrze, moi drodzy, idźmy dalej. Ktoś, kogo kochasz. No, zobaczmy. Na pewno kochasz swój dom, pokój stołowy, który jest pokazany. To Ci sprawia wiele radości. Możliwe, że będziesz coś upiększać tutaj, zmieniać w tym pokoju. Będą ważne jakieś rozmowy, wydarzenia w przeciągu czterech tygodni. Ty to kochasz. E, oczywiście jego myśli, czyli, moi drodzy, dużo rozmów z osobą, e, która jest Twoją drugą połówką, także to na pewno też jest dla Ciebie ważne emocjonalnie. Dobry list w przeciągu tych czterech tygodni i to będzie bardzo dobra wiadomość. Osoba wojskowa, moi drodzy, list, informacja bądź też spotkanie z mężczyzną może być z osobą w mundurze. List może być od osoby w mundurze. Także tu jest dużo spraw pozytywnych. Dobrze, kochani, to jest dobrze.
Ktoś lub coś, kto cię denerwuje. Tutaj jest też pokazane spotkanie. Moi drodzy, możliwe, że ktoś będzie wymagał jakichś rzeczy naprawdę dużych od nas. To może być jakieś spotkanie, które naprawdę czasem wyprowadza z równowagi. Moi drodzy, ale też przy tym jest wielkie szczęście, które czasem przychodzi bardzo szybko, tak jak ktoś kiedyś powiedział, szczęście przychodzi i odchodzi, szczęście nie ma czasu, tak? Także tutaj, moi drodzy, to może nas zaskoczyć, bardziej ja bym powiedziała, a nie zdenerwować, ale też czeka nas zmiana. Musimy uważać, bo kolejną kartą jest kradzież. Czyli może nas to wyprowadzić z, z równowagi, że ktoś może nam chcieć zrobić coś za naszymi plecami, ukraść nam jakiś pomysł, yy, może nam zazdrościć szczęścia. Yy, uważajmy na osoby, które, ja bym powiedziała, yy, są koło nas, przychodzą do naszego domu, ale też, moi drodzy, tutaj może być kradzież nie tylko fizyczna, że tak powiem, tak? Kradzież jakiejś rzeczy, tak? Materialnej, ale kradzież pomysłu, kradzież projektu, kradzież mentalna. Także to może też mieć tutaj znaczenie i może nas wyprowadzić z równowagi. Kolejną kubką czwartą mamy ktoś lub coś, kto cię uspokaja. Zobaczmy, kto to jest. Dziecko. Dziecko bądź dzieci. Yy, moi kochani, uspokaja nas możliwe, że samotność, uspokaja nas medytowanie, yy, jak zwał, tak zwał, może jakieś manifestacje, ale też odosobnienie nas uspokaja. Dzieci też odosobnienie. Jakaś osoba zamożna, to jest dobrodziej zamożny w tych kartach i moi drodzy, możliwe, że uspokaja nas, tutaj mamy rozległą wodę, nadzieję. Także wiele rzeczy, dziecko, dzieci, samotność uspokaja, wyciszenie się, ja bym powiedziała bardziej, ale także, kochani, tutaj zamożna jakaś osoba, która wkroczy w nasze życie i możliwe, że jakiś wyjazd, wyjście nad wodę i także nadzieje, które mamy związane z naszą sytuacją ogólną. Także to nas uspokaja, to by się zgadzało.
Idźmy dalej, moi drodzy. Teraz zobaczmy, kochani, co wisi nad głową, kto lub co. Tutaj jest karta stanu małżeńskiego. Osoba główna, czyli to może być mąż, partner, więzienie i oczekiwanie. Moi drodzy, ja bym powiedziała tak, możemy się dowiedzieć o jakiejś sprawie związanej z naszymi partnerami, czy z naszymi jakimiś połówkami drugimi, tak? Czy przyjaciółmi najbliższymi. Że tutaj właśnie jest jakieś odosobnienie, bo więzienie może być wiadomością czysto, że to się wydarzyło, tak? To nam wisi nad głową, ale też my możemy czuć się jak w więzieniu. Poprzez naszą relację, poprzez naszą sytuację życiową. Także tutaj jest to bardzo dwuznaczne, tak? Ta karta więzienia jest bardzo dwuznaczna. Mamy oczekiwanie, moi drodzy, nad, wisi nam to nad naszymi głowami, że oczekujemy pewnie zmiany, tak? Tutaj jest dużo męskiej energii, a jeśli oglądają to mężczyźni, to żeńskiej też, ponieważ to jest nasza połówka, to jest nasza jak gdyby partnerska relacja, nasze prywatne więzienie. Oczekujemy tutaj na zmianę. Kochani, ogólnie rzecz biorąc, ktoś, kto Ci pomoże lub coś, co będzie pomocne. Osoba główna, tutaj są zaszczyty. Możliwe, że Ty sobie sama pomożesz, bądź sam sobie pomożesz, bądź kobieta, która naprawdę jest dosyć taka przedsiębiorcza, ma dużo kontaktów. Tutaj oczywiście też jako my, osoby główne w tych kartach, możemy sami sobie pomóc, ale także jest pokazana nasza miłość, nasza relacja, która być może się zmieni, moi drodzy. Także może być pomoc od nas samych, od naszych partnerów i pomoc, wychodzi tutaj długa podróż, czyli ktoś może nas z naszych partnerów, mężów, żon zaprosić w podróż i to może być, moi drodzy, pomocna rzecz. Idźmy dalej, zobaczmy, to już będzie która kubka. Tu mieliśmy dwie, cztery, pięć, sześć, ta będzie siódma. Co Cię zaskoczy?
Osoba fałszywa. Troski i nieprzyjemności, to Cię zaskoczy. Tu może pomóc kobieta, łaskawa pani związana z domem. Możliwe, że w naszym otoczeniu będzie fałszywa osoba, która będzie siała plotki, jakieś nieprzyjemności. Moi drodzy, to jest wszystko związane z domem. Czyli blisko domu fałszywa osoba, to Cię może zaskoczyć, mogą być nieprzyjemności, jakieś drobne nieporozumienia, ale także poprzez to wszystko, poprzez plotki. Tu są dwie negatywne karty i jest kobieta, która będzie łagodziła tę sytuację. Wszystko jest związane z waszym domem, moi drodzy. Także to będzie właśnie dużym zaskoczeniem nieprzyjemności i plotki, ale także troski. Moi drodzy, dalej idźmy. Coś, za czym tęsknisz. Za pieniędzmi na pewno nieoczekiwanymi, które być może należą Ci się z sądu, z urzędu. Tęsknisz za wyjaśnieniem, za sprawiedliwością, która dotyczy Twojej osoby. Tęsknisz też za może lepszą energią, bo tutaj są ponure myśli, jest krótkotrwała choroba, także jest tęsknota możliwe za odpoczynkiem, tak? Za takim troszeczkę spolegliwym czasem dla siebie, ale pamiętajmy o tym, aby wiedzieć, że te ponure myśli przychodzą i odchodzą bardzo często. Nie dajmy sobie właśnie zagnieździć się tym czarnym myślom, bo to jest najgorsze, stworzyć tam gniazdo takie czarne w głowie, tylko po prostu na chwilę i odrzucać od siebie. I pamiętajcie o tym, że jak sobie powiecie, nie, stop, zapala się czerwona lampka, nie myślę źle, tylko myślę pozytywnie, bo musi być dobrze, tak? To wszystko zależy od nas, moi drodzy, ale też od osób, które są wokół nas. Pamiętajmy, otaczajmy się osobami, które są optymistyczne, nie gaszą naszego uśmiechu. Ja już kiedyś o tym mówiłam. Dobrze, moi drodzy, także tęsknisz na pewno za sprawiedliwością, za wyjaśnieniem się w sprawach finansowych i tęsknisz za odpoczynkiem, za wyjaśnieniem pewnych spraw, tak? Za tym na pewno tak, tęsknimy. Coś pięknego, co się wydarzy.
Tutaj jest łaskawy pan podróż, moi drodzy, karta odejścia i sądu. Czyli, moi drodzy, możliwe, że do miesiąca, do czterech tygodni będzie jakaś wiadomość związana z mężczyzną. Możliwe, że niektórych czeka daleka podróż, i to mówię daleka naprawdę, związana z mężczyzną. Tutaj odejście człowieka starszego i sprawa sądowa. Także, moi drodzy, dla Was może to będzie w formie ulgi, bo tutaj sąd mówi nam o sprawiedliwości w tym przypadku i my właśnie za tym tęsknimy, aby ta sprawiedliwość nadeszła. Być może wielu osobom należą się pieniądze właśnie z sądu, czekają na to. Bardzo zaskoczył mnie mistyczny Kipper, Tarot Kipper, tak nazywany. Jest to naprawdę mm, dla mnie przypomnienie, bo kiedyś y, oczywiście patrzyłam na te karty, to są karty obrazkowe, moi drodzy, używane właśnie przez prosty lud, podobne do Lenormand, ale y, trochę odbiegają. Ja widzę różnice, ale niewielkie, na pewno tych kart jest trochę mniej, ale bardzo dużo z tych kart można wyczytać i naprawdę y, szanuję również, tak jak karty cygańskie. Myślę, że y, Kipper jest już z nami od tysiąc dziewięćsetnego roku, także można tym kartom ufać, moi kochani, można ufać jak najbardziej. Będzie może w tym tygodniu jeszcze przynajmniej jeden rozkład z tych kart i będziemy wracać oczywiście do cygańskich, do Lenormand, ale też, moi drodzy, do anielskich. Zobaczymy, co jeszcze. Jeśli się filmik podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli jesteście pierwszy raz na tym kanale oczywiście. I zapraszam bardzo serdecznie do oglądania tego kanału. Być może zrobimy taką tablicę w tym tygodniu z trzydziestu sześciu kart. Także ogólnie postawimy Kippera tablicę. Pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, moi drodzy.